Jaka cena tego czerwonego? Dwie dyszki. A tego garbonosa? Tego orlika? Trzy dyszki. To samica? Samczyk. Ładny.
A jastrząb wziął, kurwa, samicy i sprzedał.
To samica jest?
Samiec.
To samiec, cześć.
Ten to samiec jest.
Ile ceni? Bo to czajka, nie?
4 dychy, czajka.
No, saksoński. Ale ładnie, nie ma właściciela.
Może ja wiem, nie wiem, jak to jest.
Jaka cena tych standardów?
8 dych.
8 dych. To para?
Para.
Para parzysta. Ładne. No, ładne.
Samica rozumiesz teraz.
A orliki w jakiej cenie?
Ile dasz? Stówka, 3 sztuki.
Stuwa, 3 sztuki. A kariery?
Nie.
120. Obejrzysz swoje.
Aha.
A te krakowiaki w jakiej? Łysaki?
50 parę.
50 par.
Samej nie sprzedam.
A ta samiczka?
Samczyk.
A blewindry w jakiej cenie?
Dwie stówki.
200 zł par. Brzydkie.
Adaś, ta samica to wychodziła u ciebie czy nie?
No dziś była dwa, bo u mnie wysoka buda dwa.
Ktoś wyjechał tam
2 dni. Nie przejdzie może. Przytrzymaj. Tydzień.
Co się przestawiasz?
To miałem ładną, wiesz, złapaną. Sprzedałem.
O, widzisz? <laughs> Haha, cholera.
O.
Jest fotoreporter.
Jest, nagram.
Cześć, kolego z Łowa, witaj.
Tam, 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 tam.
Dopiero jak będzie miał trasę do tego, nie?
Tam, tam. Tam. Właściciela nie ma.
Chłopie.
O, bliwinderek ładny, biały. Stasiu, to twój?
Mój.
Co ty cenisz?
Stuwa.
Stówka. Samiczka na pewno, bo samczyk. Jaka cena? 180. To samiec? Samczyk. Ładny, duży.
Ty przywieź go. Puść się, ja
Co tak późno?
Czemu późno?
Są ładniejsze, to sprzedane. O, tu ładne są, proszę sfilmować.
No. O. No dawaj, sfilmujemy.
Ptaszki, o.
O.
No, to są ładne ptaszki.
Jaka cena? Po ile takie?
Stówie.
Stuwa sztuka.
A te Budapeszty to też twoje?
O, i karmy.
Zapraszamy, zapraszamy.
No.
Super jakość, niskie ceny.
Cena już jest, to popisane.
A to tylko ta z pszenicą.
A wywrotki w jakiej cenie?
Stówek.
Stuwa. Grinsztele po 40 zł. Sztuka.
Nie nagrywaj tylko ja
Nie, nie. Co?
Dawaj do przodu.
O.
Jedzie.
Jaka cena?
4, 2, 4, 2.
O, 42, 42. I zaraz jajka niosą już.
Tak. Już niosą.
Duże te, widać, eleganckie.
Ty się zapytaj, ile to kosztuje chociaż, a nie.
Dawaj, będziemy grać.
A to jedno ma to ty, nie?
Sam czy to
O, newek.
Późny samczyk.
Ile taki?
stówkę.
Stówka. Samczyk. Miałem właściciela. Się spytał widymka.
Kurwa, tylko
A winerki po ile?
para 8 dych i dwie samicy jest.
80. Ty, a co to jest? To te białe. O, tutaj siedzi biały, ten z dłuższym.
Ty, a nie, to niby bocian, ten łomżyński, a chuja to nie znam, to złapany chuj.
A to nie bocian. A co to jest? Nie wiesz, samie? Samica. Ile on ceni, nie wiesz? Może ja wezmę, kurwa? Mam w domu tego, turkota takiego białego.
Nie wiem, tylko to
Ja przyjdę do niego. A to twój czy tego? Ty? O, zaraz ja później przyjdę.
A szaryki w jakiej cenie?
20 zł.
Sztuka?
Tak.
Ładne. A krymek ten?
15.
15. Promocyjna. A pawiki? Ile? Po 30 sztuka. A ten krymek to to jest? Samiec? Ile taki? 30. A króliki? Po 30.
Dobry, co taki zgubiony, sam spał pewnie. O Jezu, to zaraz by wszyscy.
Jaka cena? To samiec? Ładny. Samczyk. Ale ładny.
To za towar, to za towar.
A deres co to jest? Samczyk. Ile taki? 50.
Kości to nie jest szkoda, że to sobie
Ładny.
Po podworku będą.
Ty, a co to jest? To? Nie wiesz?
Samica.
Ten koroniarz sercowy? Samica? I co to kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Ładna gołąb.
Ładna.
To ciężko samca takiego znaleźć.
No właśnie o to chodzi, że ciężko.
Ja by kupił, ale samca najpierw nie jeździć trzeba. Ciężko, samiczka ładna. No.
Ja tu się kurwa byłem temu chyba 3 tygodnie, to zapytałem, miał czerwono taką. To nie miał nawet jak tego, on mnie 200 zł powiedział.
Co ta krymka żółta kosztuje?
Co?
Ta krymka żółta.
To nie jest ona sama do sprzedania.
Z tym samcem.
Sam.
I ile taka para?
2,5 stówy.
Ile?
2,5 stówy.
250. Ładna.
Ale pan tu rzuć tutaj nagrał, to rzuć tu do tej klatki, co to za darmo?
No, rzucę. Ale to żółta ta chyba. Czy to też samczyk żółty?
Który?
O ten.
To jest samica.
Samica.
Ta nie wiadomo. Też moje jestem.
No, a ta właśnie, ta polska? Z duszy?
Ta czerwona?
Nie, ta żółta.
Tamta, no nie wiadomo.
Ile chce za to?
Zmiennik ja.
Za to ile chce?
Co?
Za to ile chce?
Za to? 50.
50. Taka jaka jest, taka jaka jest.
Ja stary.
Pomalutku.
A wywrotki te? W jakiej cenie? Wywrotki.
Jak mówię?
Za te wywrotki.
Po 100 zł.
Stuwa sztuka.
Parę.
A szariki?
Szariki 90 za czarny.
90 za parę.
Tamto samica czerwona 50.
50.
Tak samo jak
A ten wywrotek w jakiej cenie?
150.
150. A widymek?
To samo.
To samo 150.
Tak, będzie kurwa nic nie robił, kupywał.
Te weź, kapy, te lepsze.
O, te ładne.
Tam, to kokale to chuj. Te chaby jakie wiesz, na lotka ładne, maściuszki takie masz.
No. No jaka cena tych czarnych?
Samice obie.
Co?
A maściuch samice, czarne samice obie.
Dwie samice czarne. Ile takie? Jedna.
40.
40.
O, drugi nagrywa.
To ja nagrywam w Białymstoku. Wrzucę tutaj, myślę. A ten pocztowy? To twój? Samiec. Ile ty cenisz?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. Ładny samiec, ładny.
I pewnie Ostrowiak to leży. Tak jak się wjeżdżało, wiesz, pod Jaworki, to tak, wiesz.
O, kapucynek. Rzucim.
Gdzie to będzie?
Dobra.